Hejka ludzie, ja jestem Gromczi, to jest nasz Minecraft zmodyfikowany hardcore. Tak, już jestem czyściutki, wykąpałem się, umyłem. Przez noc w Minecrafcie trochę tutaj wykopałem kobla i tam na dole kobla. Tego kobla do skrzyneczki sobie teraz schowamy. Parę kilofów <laughs> zrobiłem. I kochani, patrzyłem na zewnątrz, mimo że nasz radar pokazuje trochę inaczej, jest już dzień. Możemy w miarę bezpiecznie wyjść. Oj, lag. Tada! Jak widzicie, jest dzień. Sobie tutaj zminimalizuję tego Audacity, bo mi w tle działa. Ale pięknie, widzicie to? To jest coś po prostu przepięknego. Przepięknego. Pójdziemy tam teraz. A, nie. Najpierw pooświetlamy trochę tutaj dookoła, żeby nam aż tak się mega tutaj potwory nie spełniły. Gdzie jest? Tu jest nasza norka, dobra. Ups, ale lagnęło. Taki, no, powiem tak. Osiedliliśmy się na ciekawym terenie. Trzeba będzie zrobić wyjście z innej strony. Może gdzieś do góry? Najpierw pójdziemy na drugą stronę. O, ale lag! Ale lag! Jedna klatka! Jedna klatka na sekundę! O, ale hardcore. Dwie klatki. Co się stało? Co się stało? O, 30. Dobra, i to było straszne. To było straszne, ale przeżyliśmy. Przeżyliśmy. Brawo dla nas. No, nie mogę tam skoczyć. O, udało się, pięknie. Ho, czemu nie mogę tam skoczyć? O, ta muzyczka z Minecrafta, piękna. Ej, tu jest pięknie, ludzie. Tu jest po prostu pięknie. Postawmy tutaj parę pochodni. Tu jest po prostu bosko. Widzicie te tereny? Wiecie, co ja teraz zrobię? Ja teraz zejdę na dół. O. I w tym miejscu tutaj będzie B. B. Pierwszy domek. Okej. Pierwszy domek. Patrzcie, jak te waypointy są fajnie wyglądają. Pójdziemy do góry. Pójdziemy do góry. I wiecie, co zrobimy? Spróbujemy się dokopać na dół. Ale tutaj klatkujemy w tym miejscu. Potwornie mnie w tym miejscu klatkuje. Nie wiem czemu. Dobra. Do góry, do góry, do góry. Do góry. O! I tu jest ludziska po prostu bosko. Widzicie to? Tu jest przepięknie. Tutaj to sięga.
To tak na razie, ale tylko na razie. Tu oświetlmy to pochodniami troszeczkę. Tu jest bosko, kochani. Tu jest po prostu bosko. Tu oświetlmy. Tu oświetlmy. Wiecie, gdzie ja bym się wkopał? Ponieważ na hardkorze, póki nie mamy jakiejś lepszej zbrojki, to mimo wszystko wypadałoby mieszkać w jakiejś ziemiance czy w czymś takim. Ale tu jest po prostu umiejscowienie przepiękne. Tam jakaś... No boskie. Po prostu boskie. I kochani, wiecie jak zrobimy? Zrobimy tak, że się wkopiemy w tym miejscu i z tego miejsca zrobimy sobie przejście. O, automatycznie Inventory Tweaks uzupełnia itemki, bardzo fajnie. Spróbujemy tam dojść, dlatego przekopiemy się trochę w tę stronę. Tutaj jedno pięterko w dół. Jeszcze jedno w dół. <laughs> Chcę, żeby to takie ładne schodeczki były. I to będzie naprawdę, ludziska, coś pięknego. Uwierzcie mi, naprawdę, to będzie coś pięknego. Tutaj. Tutaj jeszcze tak. Ostatnia pochodnia. O, bo niech tu będzie, no. Ostatnia pochodnia. I w dodatku będziemy musieli ją zniszczyć, bo ona w tym miejscu być nie może. Niestety, bo tutaj to ja to zniszczę. Pochodnie trzeba będzie postawić w tym miejscu. I tu kopać w dół. Szybciutko powinniśmy zejść. Ja to potem powiększę jednak, jak już będę robił to samodzielnie, już bez was, powiększę to. To mogę zniszczyć? Mogę. O. To dobrze. Co tam robił Dirt z trawą? <laughs> Widzieliście to? To było straszne. Tutaj mamy łopatę. Łopata. Zejdziemy tam na dół i tutaj będziemy mieli nasz taki właściwie prawdziwy dom będzie u góry. U góry zrobimy jakiś ładny tarasik, wszystko pięknie, naprawdę będzie cacy. Wierzcie mi, będzie cacy. Już tylko 15 kratek. Mam nadzieję, że coś widzicie. Jeżeli nie, trochę zjaśnię. O. Mam nadzieję, że teraz wszystko ładnie widzicie, a jeżeli nie, to wytrzymajcie chwilę. Na jedną kratkę już się nawet przekopię, żeby tam jak najszybciej dotrzeć. Oj, słyszycie te straszne dźwięki? Gdzieś tu obok jakaś jaskinia musi być straszna.
O, nasz węgiel. Wykopiemy go. Nasz dirt. O, pięknie, jesteśmy w domku. Przy okazji zbierzmy ten węgiel szybciutko. I sobie zróbmy pochodnie, bo tam jest ciemno. Jak już mówiłem, dokończę to samodzielnie, ale... Crafting jest tutaj. Ale oświetlę to z wami, gdyż potworki się będą spełniły i będzie OP. Będzie brzydko. Świetlmy to ładnie, pięknie oświetlone. Pójdę teraz szybciutko zrobić tam drzwi do góry. Oj. Zróbmy sobie dwie Nie. Nie aż tyle. Ej, no co jest? Czemu mi ten shift się zaciął? What the fuck? Nie czaję. Dobra. Tyle drzwi mi na razie powinno wystarczyć. O. Dobra, i teraz tak. Tutaj kobla możemy raczej spokojnie zniszczyć. Znaczy, aha, to jest tak. No dobra. O, piękne drzwi. Ale wiecie co? Przezorny zawsze ubezpieczony. Na razie nie mam jakiegoś mega zbroi. Dlatego tutaj machniemy dyrta. Tak na razie. Okej. I szybko pędzimy do góry. Pędzimy do góry szybko. Szybko, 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 szybko. Oj, zdążymy, zdążymy, zdążymy przed potworami. Zdążymy, zdążymy, zdążymy. Zdążyliśmy. Tutaj drzwiczki i tu drzwiczki. Pięknie. Patrzcie, jaki epicki zachód słońca. Po prostu piękność. Ale wybaczcie, nie będziemy się zbytnio temu przyglądać, bo potworki nas zabiją. Tu jeszcze jakiś taki dirt zabezpieczeniowy. Okej. Schodzimy na dół, schodzimy na dół. Odcinek na razie ma 8 minut. Schodzimy na dół. Tego węgla to przy was wykopię, żeby było full leger. O kurna. O kurna, widzieliście to? O nie. A! Szosi. Jego tutaj się przestraszyłem potwornie. Tam był pajajajajajająk. Pajajająk. Tutaj ludzie będzie takie ukryte przejście. Ja coś wymyślę, ja coś wymyślę. Jak będziemy mieli redstone'a, to tutaj takie tajne przejście zrobimy do kopalni. Ale teraz myślę, jak tam się dostać. Na pewno sobie dajmy tutaj kobla, żeby w razie W móc to szybko zalepić. Od razu to zalepiajmy lepiej. I mam nadzieję, że teraz za chwilę tego pajająka zabijemy. Wiecie co wam powiem? Nie będziemy tak bezpiecznie odkładać itemków do skrzyni, bo jak zginiemy, to i tak jest koniec, więc <laughs> to jest taka trochę niepotrzebna przezorność. Uff, za chwilę on tam będzie, za chwilę on tam będzie, dobra.
Uwaga. Z tego co wiem, pająk nie może przejść przez kratkę o szerokości jednego klocka, więc mamy pewną przewagę nad nim. Uff. Aż się napiję soczku, poczekajcie. Chwileczkę. Okej. I uwaga, lecimy, lecimy. Haha, kto jest cwany? Kto jest cwany? Haha. Ryzyk fizyk, idziemy tam. Oj, to brzmi bardzo ryzykownie. Tutaj wydaje mi się, że jest fula potworów, ale chociaż trochę to oświetlmy. Zapalmy tam pochodnie. Mam pomysł, będziemy szli po kolei, czyli postawmy tu klocka, tu klocka, tu klocka, tu klocka, tu klocka, ok. Postawmy tu klocka i tu klocka. To mi da jakąś tam bezpieczność zawsze. Jeszcze tutaj sobie zabudujmy. Ok, teraz wyjście staje się coraz bezpieczniejsze, kochani. Powoli będziemy tutaj wychodzić. Ok. Tutaj sobie oświetlmy. Stąd nam nic tutaj nie przyjdzie. Na wszelki wypadek jeszcze bardziej to zamurujmy. Dobra. Tam jest bezpiecznie, tu jest bezpiecznie. Idziemy powoli w dół. Uff, zjedzmy jedzonko, naprawdę, kochani, wy tego nie słyszycie, ale mi potwornie teraz bije serce, się potwornie denerwuje, bo nie mam żadnej zbroi. Dobra, tam nie idziemy. Cofamy się. To sobie tutaj zaklajstrujemy, żeby nam tutaj nic nie wchodziło ewentualnie. Dobra, tu jest już bezpiecznie. Uff. Tak, mogę odetchnąć. Się potwornie stresowałem, bo nie chciałbym w drugim odcinku z hardcora zginąć. A tutaj mamy ładnie oświetlone i co najważniejsze, postawmy pochodnie, mamy żelazo! Żelazo, ho, ho, ho. Nie, nie będę kopał pod sobą. <laughs> Ile żelaza?
Ile żelaza. Już taką myśl miałem. Kurczę, tylko jedno żelazo będzie. A tu jednak go jest trochę więcej. Całe szczęście. Dobra. Tutaj zabudujmy, żeby w razie czegoś nic się nie spełniło. Żeby tam nie wpaść i w ogóle. Ile mamy? 6 żelaza. Nawet nieźle. Drugi odcineczek. Mamy żelazo. Tutaj możemy rozwalić. Tam jest wszystko oświetlone i bezpieczne. Uff. Był tylko pająk, ale wierzcie mi, tam mogło być tego o wiele, wiele więcej. Żeby móc to jakoś ogarnąć, musimy zrobić sobie schodki. Więc co jest? Tak to nie powinno działać. Mam modyfikację, która sprawia, że automatycznie jak klikam H, to mi się kucanie jakby włącza na stałe. Jak kliknę G, to gdy kliknę raz W, od razu biegnę. To jest przydatne na przykład na serwerach SG, bo często rozbiegnięcie się jest niemożliwe i często też są potworne lagi, a to właśnie eliminuje możliwość takich lagów. No i przede wszystkim przy różnych... Jak to się nazywało? No matko, zapomniałem słowa. Przy mapach sprint. Przy mapach typu sprint. Sprint się często bugował po minucie. No i to była niezła lipa. A teraz tego nie ma. Dobra, uwaga. Hopa. Kurde no. Jebane schody. Nie można ich nigdy normalnie postawić. Postawmy to na chwilę. Tu schodek. Kurna. Tu schodek. <laughs> Tu schodek, dobra. Tu też będzie schodek. <laughs> To wejście zróbmy trochę z boku. Jak fajnie symetrycznie nawet. Tam do jaskini, tu do jaskini, a tam do góry. Ładnie, ładnie. Dobra. Tutaj szybciutko to łopatą. No i jest pięknie. Tego kobla możemy w sumie nawet tutaj postawić, żeby to jakoś tak wyglądało w miarę. Okej, tego dyrta tutaj zniszczmy, bo jest po prostu brzydki. Nawet bardzo brzydki. No. Jest w miarę. Zobaczmy, jak tam nam się to wszystko przepala. Tego waypointa. Waypoints. Edit. Zmieńmy nazwę na domek po prostu. Domek.
Okej, jest naprawdę ładny ten waypoint. Co my tu mamy? Odłóżmy... Nie, nie odkładamy nic. Odkładamy drzwi. Odkładamy drzwi. Odkładamy nić, oko pająka. Siekierka się przyda. Jak tam się... Żelazo nam się przetopiło. Co by zrobić z żelaza? Co by zrobić z żelazem? Ten dylemat. Jak myślicie, co zrobić? Mamy 6 żelaza. Możemy zrobić na przykład 2 kilofy. <laughs> Trochę bez sensu. Ponieważ to jest hardcore. To robimy z żelaza. Z żelaza mieczyk. Tak, mieczyk będzie niezbędny. Ten odłóżmy do skrzyneczki. Zostało nam 4 żelaza. No to robimy sobie buty. Armor się zawsze przyda, czy kilof? Nie, zrobimy buty. To jest zawsze jakiś armor. O, ho, ho. Patrzcie, jak fajnie wygląda w butach. O, ho, ho, ho. Aż sobie walnąłem przypadkiem screena. Zwykle screenów nie robię. Po prostu wycinam klatki z filmu, jest o wiele łatwiej. No dobra. Tutaj zróbmy jeszcze trochę pochodni, skoro mamy tego węgla. Z charcoala zróbmy. Okej. Tutaj węgiel zwykły włóżmy. Patyczki odłożymy, to odłożymy, to odłożymy, to odłożymy. To nam się przyda. To możemy odłożyć, to odłożymy. Okej, zobaczmy, jak tam pora dnia. Ole lag. O, już księżyc zachodzi. No to jeszcze ten dzień będziemy na odcineczku. Jeszcze dopiero jest 15 minut odcineczka. Więc myślę, że spokojnie jeszcze możemy na dwór wyjść. A skoro wychodzimy na dwór, to... O, lag. <laughs> Przez chwilę miałem 0 FPS-ów. Dobre, dobre. Weźmiemy dyrta. I tym dyrtem... Czekajcie, się napiję jeszcze, bo to może być jeszcze trochę niebezpiecznie. Na mapie pokazuje nam potwory. Tylko część z nich jest po prostu też w kopalniach i tak dalej. W jaskiniach. Przecież jaskinie są na podobnym poziomie. To jeszcze, żeby tak trochę opóźnić to nasze wyjście na powierzchnię. Kurna, nienawidzę, jak mi się schody bugują. W sensie źle kładą. Okej. Uwaga. Widziałem coś tam. Coś tam widziałem. Dobra. To zalepimy dyrtem, żeby móc po prostu chodzić tutaj. Normalnie.
Kurna, gdzieś pająka słyszę. Ja wiem, że to jest full jaskini, ale bez przesady. Tam jest jakaś jaskinia, to pewnie widzieliście, jak szliśmy tutaj w pierwszym odcineczku wam pokazywałem. Dirt. Tutaj sobie troszeczkę zalepimy. Czemu mam takie spadki FPS-ów? Nie mam pojęcia. Nie, pokazuje mi 30, a jest mniej. 6 FPS-ów. Te bagna tutaj coś tam jest. Coś tam musi być. No nie wiem, nie wiem. A zauważyliście? Tylko na tych bagnach tak Bóg, tak się potwornie laguje. Dobra, pójdziemy na górę jeszcze. Idziemy na górę. Zobaczymy, czy... Wow. W tym miejscu są potworne spadki FPS. Będę musiał coś to ogarnąć. Może by tak... No. Teraz powinna być gitara. Tam sobie pójdziemy, o. Pójdziemy tam i niedługo będziemy kończyć odcineczek, bo już mamy prawie 20 minut. Ach, muszę to jeszcze przed moim wyjazdem wrzucić. Tutaj to oświetlmy, to niech tu ładnie rośnie. O, lag. Ale fajna jaskinia, naprawdę fajna. Oświetlmy ją troszeczkę. Tu jest węgiel, kochani, ja go wykopię poza odcinkiem, bo wierzcie mi, kopanie węgla nie jest najciekawszą rzeczą na odcinek. Się to wykopię poza odcineczkiem. No naprawdę, custom teren mamy, ale piękny nam się teren wygenerował. Trzeba dać na dalsze renderowanie. Tam coś fajnego było. O, ale <laughs> drzewo. Ale te piękne góry, wow. Naprawdę, kochani, mamy świat piękny. Mamy przepiękny świat, kurczak. Sobie potem jak zrobimy farmę, rozmnożymy kurczaki właśnie. Nasionka. No mamy jedno nasionko z pierwszej trawy. To jeszcze ostatnia rzecz w tym odcineczku do zrobienia. To jest farma. Zwykle youtuberzy robią farmy albo mega duże, prostokątne, albo jak SKKF w ostatnim odcinku z Minecraft Old School zrobił farmę dużą, ale jakąś niewymiarową. Ja, kochani, jako taki symbol <laughs> na koniec odcineczka posadzę jedno ziarno. Tak na szczęście, żeby się tak miło skończyć odcinek. Czyli robimy motykę. Pa, pa. Ale mnie ten pająk wkurzać. Gdzie jest ten pająk? Podejrzewam, że jakiś tak wybudowałem zombie jeszcze, że dookoła mnie jest cały system jaskiń gdzieś tutaj, o. Wolak, gdzieś tutaj pod nami. No, czemu takie spadki FPS-ów? W pierwszym odcinku było ładnie, pamiętacie? O. Posadziliśmy pierwsze nasionko, kochani. O, ziemia nam się użyźniła. No i w tym momencie ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie. Cześć!